Cześć, witajcie, jestem Matuss i dzisiaj razem z widzami pogramy sobie na super mapce de_dust 3. Jeśli chcecie więcej odcinków z takich mapek, to pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał i nie przegapić żadnych takich innych odcinków. No ale przejdźmy już do gry. Tak więc dobra, jesteśmy już w grze, jest ze mną dzisiaj Fafik i Karoollcia.
Hej.
Hejka. Elo.
No i gramy sobie na widzów, rangi są takie, jak widzicie właśnie na ekranie, więc jest moim zdaniem wyrównanie. No i gramy sobie właśnie na mapce de_dust 3, słuchajcie.
Idę gale.
Tego jeszcze nie było, nie wiem, czy ktokolwiek nagrywał takie coś.
Znaczy nie wiem, czy wiecie, ale nowa aktualizacja weszła do CS-a i weszła mapa Dust 3.
Tak, nowa aktualizacja, dokładnie.
Chłopie, wystraszyłeś, o Jezu.
Także
<laughs> Ale to są przejścia na tym idzie.
B, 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 B.
B, no. Lecę, lecę, nie, nie, nie strasz tam gość.
Przepraszam. Ale dużo ich było.
Ja pinkole. Dawaj, odbijamy, odbijamy. Jezu, jak ja nie lubię w plecy strzelać, ale to zrąbałem.
Nie trafiłeś?
No. O, nice. Ale ten bombsite B dziwny, nie?
No.
Strasznie, ja nie wiedziałem, jak go pokryć i mi wszyscy weszli.
No. No, bombsite B jest chyba najbardziej zmieniony i jest dużo przejść na longu.
Na midzie jest snajper.
I śmieszne są tu te przejścia na tym B.
Lol, no.
Ej, co?
Aha, zabiłem.
Matuss, jak zginiesz, to spójrz na mnie, coś ci
Co?
Ej, jeden na midzie był jak
pokażę.
Dobra.
coś.
No, zabił mnie. Na B wchodzi.
O, zabiłem.
Mati, plecy masz na B się. Ładnie, Mati.
A, już 3 fragi.
Short jeden.
Jak ja to ugrywam, patrz.
Ostatni short.
Jak tu ciemno.
Ja tego nie ogarniam, serio.
Aha. Tu można wskoczyć, nie? Gdzie jest paka?
<laughs>
Gdzie ta paka? Kurde, o co chodzi? <laughs> Ej, serio? Tam była skrzynka, ja się o to blokowałem.
No. Ej, zraszyły coś.
Kurde, tak to jest jak się... <laughs>
Dobra, teraz eko zagrałem, co?
Widać było cię, no eko. Ej, na tej mapie to mi pokazuje, Mati, że ty jesteś tak daleko ode mnie.
No, radar jest zepsuty. Często jak gram właśnie takie mapy, to często... Aj, dobra. To często nie robią radarów do takich map, co jest złe, bo mapa jest nieznana, to mógłby być radar, nie?
No, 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 no.
Mati, pokazać ci dobre miejsce na B?
No.
Chodź, zobacz.
Weź, nie idź z nim, on cię zgwałci.
Nie. Patrz, Mati. Odejdź.
Co i stąd?
Odejdź. No Mati.
Da się wskoczyć?
Patrz.
No!
No, no.
Ty, jak... Ale zdrewniłem.
Nie zostałeś moim bohaterem, wiesz? Jak mogłeś?
I serio, ja tak patrzę na ten radar i kurde...
Dawaj, Mati, to jest twoja runda. Z tej pozycji.
Koniecznie. Tylko żeby mi z mida nie weszli.
Nie wejdą.
Patrzę mi da.
Dobra.
Od shorta coś. No nie! Jeszcze mój mnie zaatakował, ja mam 4 HP teraz.
Nam idzie gdzieś chyba?
Ta, no daleko chyba.
Lol.
Fafik, ty tą mapę mainujesz, że ty takie sztuczki znasz chyba, co?
Nice.
Czy nie?
No się no... Powiedziałem ci, stary, że weszła aktualizacja i teraz można grać Dusta na tym, na turniejowych. A wiesz, jak to jest, jak wejdzie ze mapa, to najłatwiej globala wbić. Bo ludzie jeszcze nie znają.
Mhm, no kumam.
I ja już nagrałem poradnik ogólnie w różnych miejscach i w ogóle.
Kumam, kumam. Ty, nie mów takie rzeczy, bo mnie będą hejtować, że troluję, nie mów.
Ale to jutro na kanale będzie. Dobra, sorry. A nie, ja mam jeszcze MK.
Jezu, nie wiem skoczyć na tą galę. Jezu. Jak jestem za gruba chyba.
Ja tu wejdę jeszcze. Chyba tak.
Aha.
A i w ogóle wbijajcie, bo jeśli oglądacie to dzisiaj, czyli 11 września, to wbijajcie do Karolci na streama, linka macie w opisie.
Tak, właśnie.
Bo są urodzinki, więc możecie, jak oglądacie ten moment, to piszecie w komentarzach 100 lat dla Karoliny. Wszyscy piszą 100 lat. Happy birthday i te sprawy, nie? Ja też mówię na przykład 100 lat.
Lol, dzięki, Mati.
No.
A dopiero powiem na przykład 100 lat.
Aha. A ja powiem.
Jakie tu są tunele? Co tu się dzieje na tej mapie? Znaczy...
No tam.
<clears throat> Wiem, wiedziałem, że tu jest miejsce.
Dobra. Ej ty, bo na B może pójść, a ja se uciekłem. Dawaj. Biorę go tu, biorę go.
Ej, a jest.
Aha, dobra.
Bombsite.
Jest long?
Już na bombsite jest chyba.
No dobra, dobra.
Ale jeden tylko.
Ta. No. Jeszcze awka.
Leży. Za BS leży, nice.
Leży. Kurde, tu jest przejście, nie?
Lol, myślałam, że ja zabijam, a to ty, Mati.
No, no, ja cię uratowałem.
Ja rzucę jedną.
Mati, idź tam na auto, tam jak masz na longu.
Ej, bo tam jeden ziomek potrzebuje, rzućcie mu.
Ten róg. No tam na longu. W ten róg.
A, tutaj, no, no, to prawda, można tu przejść sobie.
Tam da się przejść.
Możecie tam odpisać koledze, jak możecie, że jutro może. O kurde. Jak ja nie lubię w plecy zabijać. Idą na shorta tym tunelem takim, wentem.
Karol cię czyści.
<laughs> Ale te przejścia, nie?
No.
To jest masakra. No i na shorta można wskoczyć samemu.
Ej, mogliby tu jeszcze przejście zrobić, to by było w ogóle już kozak. Oczywiście linka do mapki macie w opisie, jak chcecie pograć sobie z kolegami, jeśli macie, to możecie sobie pograć.
Albo z nami na przykład kiedyś.
O.
No, albo z nami. Więc możecie wbić też na fanpage'e, bo tam na przykład będą informacje o tym, kiedy gramy, albo na Snapchata, bo tam też czasami mówię.
I na ofensywnych oczywiście, bo tam też są informacje o tym.
O, są.
Dawaj go, Mati. Po lewej był.
Jezu, ja się straszyłem.
Wytyfy. Czemu te drzwi się otwierają? O!
Say what?
Jak ty chyba aima masz?
Chyba tak. Ale wsiadło. <laughs> Odbijam.
No.
Ej, na A był. Paka B czy A?
Chyba B.
Tu jest, no. Wychyl, dawaj, dawaj, pokaż mu swą kulę. Nice.
Lol. Lol.
No ty.
Jak ona kosi chyba.
Dawaj, sama na dwóch.
Tata.
O, nice try, nice try.
Oj, ale bańka.
Nice try.
A dziękuję.
Nice try. A bez skina.
Mati, patrz, patrz, patrz Mati, co mam.
Co masz? Kosę?
O.
Kosę ma.
To jest fajna kosa, która idzie na konkurs.
No, szczegóły wkrótce.
Tak jest.
I tak ją wygram, więc.
<laughs>
B leży. Paka pod B. Chyba, bo coś się zaświeciło.
Na longu jeden był. No nie! Jaki timing! Jaki timing! XD. NS. Nice. Casey idzie, o już, nie musi iść.
Jak ja kozak.
Nie.
Aha, dobra.
Long chyba coś jest.
Ej, short dwóch.
Ej, trochę lipa to jest z tym.
Z czym?
Dawaj, Matuss, nagramy jakiś odcinek na dwie kamerki.
Jak...
Ej, czemu mnie zabił za...
Woo! Chcecie odcinek na dwie kamerki, to napiszcie w komentarzu, jeśli to oglądacie.
A jak chcecie na 3, to dajcie łapkę w górę!
Jeśli... <laughs>
Jak będzie 20 tysięcy łapek w górę, to Fafik z nami zagra.
Dobra, 20 tysięcy, tak?
Lol. <laughs> Aha, no to <laughs> chyba nie.
<laughs> No to Fafik, przykro nam, że grasz ostatni raz, nie? Nie to, żebym nie wierzył, nie?
Fajnie.
Bombsite.
<laughs> Okej.
Dawaj, Matuss, pomóż mu.
Wbijam na bombside'a.
Jest w BS-ie centralnie. Lola, ale z ciebie Co?
Co ja robię?
Co to powiedział?
Chyba Karolcia.
Jak ja nie mam takiego głosu?
Jak nie?
Ja już miałam mutację tego.
Jak ona mikrofonu nie ma.
Aha, no tak. Karolcia mówi przez stopy.
Przez co?
A nic.
Przez stópki?
Czemu te drzwi na szorcie otwierają się do wewnątrz?
No co? Minus 72. Na B. W tunelu. Daleko.
Przez te drzwi da się najda? Da się. Oh. Nice. Good half, guys. Good half. Lecimy dalej.
Ja mam pakę, to taki bomberman trochę, co?
No, taki Adrian Kappa.
Co nie? Trochę ta. Ja pójdę wentylem.
Dobra.
Kto idzie ze mną?
Ty. No nie, ale kokot.
Ej, ich jest tam 7!
8.
O kurde.
Dawaj ich, dawaj.
A ja ten tego radaru nie ogarniam, nie?
No.
Nie patrz na radar w ogóle.
I dostał chyba headshota na BS-ie. Od ciebie, czy nie? Nice. <laughs> Gitarka.
Jak my najlepsi chyba.
Chyba tak.
Chyba to. Team Karolcia najlepszy.
Ale mi nie.
My Fafikiem razem streamujemy.
<laughs>
<laughs>
My na 3 kamerki, bo Karola w jednej się nie mieści, lol.
Co?
<laughs>
Jakie to było złe.
No trochę. Tak aż mi się trochę przykro zrobiło, co nie?
Karol, jak wy streamujecie razem, to wy jesteście takie Minet Cox.
To co?
Minet Cox.
I weź, zdradziłeś nasz klan.
Lol, przepraszam.
Lol.
No.
No jak mi się raz zdarzyło. Ej, dobra, nie idę tam.
No dzięki, że mi wenty rozbiłaś. Ale tu stypek wjechał.
Chciałam go z kosy, kurde. Dzięki za flesza.
To nie mój. To nie mój flash. Co ty tam? Fafik, co ty za dźwięki? Fafik, to po nagraniach się wysikasz.
Nalewam do kubka.
Jasne, dobra. Do toalety później pójdziesz.
<laughs>
Ale nie wypij tego, Fafik, czasami.
Czemu?
Tak nalałeś do kubka.
Bo to jest niezdrowe.
No ja wiem, ale to jest zdrowo. A czy ten wentyl prowadzi?
Na shorta.
Ło!
Na midzie był jeden.
Jak tu czysto na A.
BS czysto. No.
Kurde, teraz... Ło, ale siadło. Long jeden.
Tak, Karolina.
A, sorry, sorry.
Dziękuję.
Nice. Aha.
O Jezu, gdzie ja smoka dałem? To miał być flash. Nice, Mati.
Jaki kot.
Co? Ty, Mati, ja zamiast flasha rzuciłem smoka, nie? Patrz, jak siadł.
Lol. <laughs> Jak ty smoki znasz już na tej mapie.
Jak ja magik chyba. No, mówiłem, że znam.
Nice, gitara. Ej, a czyste, a czyste chłopaki, a czyste.
Co ci się dzieje?
Aha, dzięki za dyskryminację.
No chłopak, bo mówiłem na CS-ie do nich.
Dobra, wiesz co.
No nie, bo jakbym mówił, to by mówił.
Nie, nie odzywa się do mnie.
No dobra, nie będę się odzywał.
No co mnie bijesz jeszcze?
To nie ja.
No Fafik, chodź tu.
Flashbangiem go. Short! Short! Help me! Smoka rzuć, weź pakę i splantuj. A, Fafik już tam jest.
Gdzie mam go rzucić?
Nigdzie. <laughs> Nice.
Patrz, współpraca, bo go obiłam.
Współpraca, no, no. Wow!
LOL.
Co jest?
LOL.
Co?
LOL.
Co? Co?
Co?
Co?
Co?
Co to było?
Co za runda? Ile ty zabiłeś osób?
Co?
Trzech.
Ej! Czterech!
Czterech.
A nie trzech?
Ty, zrobiłem pierwszego killa tak się robi na MM-ach, drugiego normalnego, a trzeciego widziałem jednego gościa, zabiłem dwóch.
Czterech. LOL.
Aha, co?
To...
Co? Matuss, pamiętaj o podpisach, jak coś.
Jak to będzie chyba na odcinku Miksera 5 wakowych akcji w CSGO.
Dobra.
Chyba tak.
O, GG. Dzięki za grę.
GG.
Dzięki.
Dzięki za gierkę.
Więc jeśli się podobało, to łapkujcie w górę, wbijajcie na streama do Karolci i Fafika.
Dzięki, dzięki.
Linki oczywiście w opisie. Tak więc to na tyle. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie.
A łapki w górę.
Do zobaczenia.
No. Jeśli chcecie więcej mapek, to wiecie, co robić. Trzymajcie się. Cześć, cześć,
Pa.
Hej.
cześć.
Pa, pa, pa.
Hej.
Cześć.